Witam na kanale Dzieciaki Testują. Zapraszam na recenzję gry od wydawnictwa Egmont Alicja w Krainie Słów. Jest to imprezowa gra dla całej rodziny, co możemy przeczytać na opakowaniu. Jest to gra słowna, przeznaczona dla 3 do 8 graczy w wieku od 10 lat. W środku znajduje się imbryczek, do którego działania potrzebujemy dwie baterie AAA, ale już bez przedłużania zajrzyjmy do środka. Mamy tutaj informację, jak zainstalować baterię, jest instrukcja, zasady gry oraz elementy potrzebne nam do gry w bardzo fajny sposób są tutaj poukładane i zobaczcie, mamy czajniczek, imbryczek, który działa właśnie na baterię. Poza tym mamy karty, mamy różne żetony, już Wam mówię, o co w grze chodzi. Wszystkie elementy mamy już wyciągnięte z pudełka. Mamy karty postaci, karty punktacji, karty zakazanych liter. One się różnią kolorem, ponieważ są one różnego stopnia trudności. Są karty tematów. I tutaj mamy żetony, jest żeton pana gąsienicy, są 3 żetony czasu i reszta to są żetony punktacji. Imbryczek włączamy od spodu. Zobaczcie, jak to wygląda. Volume minus plus, czyli tutaj jest trochę ciszej, trochę głośniej. Teraz jest on wyłączony, tutaj ustawiamy go na 10 sekund, tutaj na 15. Jak pierwszy raz gramy, jak rozpoczynamy naszą przygodę z Alicją w Krainie Słów, najlepiej jest nastawić imbryczek na 15 sekund. Odstawiamy go na środek stołu. W wariancie podstawowym nie potrzebujemy żetonów czasu ani żetonu pana gąsienicy. Z postaci zostawimy sobie też tylko królową kier, która będzie nam oznaczała po prostu pierwszego gracza. Te wszystkie karty potrzebne są w wariancie zaawansowanym. Zobaczcie, mamy tutaj wszystkich bohaterów z bajki Alicja w Krainie Czarów. Świetna grafika na tych kartach, także zabieramy resztę, chowamy, bo pokażę Wam, jak grać w wariant podstawowy. Zostawiamy królową kier, ona będzie znacznikiem pierwszego gracza. Przyjrzyjmy się jeszcze literom. Zobaczcie, one są w 4 kolorach. Fioletowe i niebieskie są najłatwiejsze, dlatego też te kolory zostawimy sobie do naszej rundy podstawowej. Zobaczcie, jakie literki tutaj się znajdują. Tutaj znajdują się litery bardziej powszechne, dlatego ta wersja gry z tymi literami jest trudniejsza, bo tych liter ciężej po prostu unikać. My bierzemy fioletowe i niebieskie. Gdy gramy z młodszymi dziećmi, również właśnie bierzmy te literki, a gdy już się dzieciaki ograją, wtedy możemy wziąć tamte trudniejsze literki. Zobaczcie, tutaj też są standardowe litery alfabetu, ale po prostu rzadziej występujące.
No może nie tyle rzadziej, co po prostu łatwiejsze. Tasujemy nasze litery, tasujemy też karty tematów. Imbryczek stoi na środku. Tutaj powiedzmy mamy pierwszego gracza, drugiego gracza, trzeciego gracza. I teraz odkrywamy po karcie. Jedna karta z tej kubki, jedna z tej kubki. To są zakazane litery i tych liter musimy uniknąć w podawaniu haseł w naszej rozmowie, którą zaraz będziemy przeprowadzać. Karty punktacji, które odłożyłam na bok, oczywiście kładziemy sobie też gdzieś tutaj w pobliżu. One będą nam służyły do brania, gdy któryś z graczy odpadnie z danej rundy. I teraz tak, gracz numer 1, który ma kartę Królowej Kier, odkrył już literki, bierze dwie karty ze stosu tematów, patrzy, jakie tutaj mamy tematy, wybiera jedną z tych kart, powiedzmy, że wybiorę sobie tę, druga jest chowana, a temat odwracam, tak aby każdy widział, jaki jest temat. Literki też muszą być na środku, aby każdy mógł je zobaczyć i gracz z Królową Kier rozpoczynający grę wciska imbryk. Od tego momentu ma 15 sekund na podanie słowa pasującego do tematu, nie zawierającego tych liter. Jakie mogą być to słowa? Mogą być ludzie, rośliny, zwierzęta, przedmioty, czynności lub tytuły dzieł. Muszą być to słowa totalnie się kojarzące z tematem, ale nie mogą być to uczucia. Nie możemy na przykład radość, smutek i tak dalej. Muszą to być słowa z kategorii, które wymieniłam. One też są w instrukcji wypisane, czyli ludzie, rośliny, zwierzęta, przedmioty, czynności lub dzieła. Rozpoczyna Królowa Kier, wciska imbryk. Zjeżdżalnia i wciska jeszcze raz, wtedy czas nam zaczyna lecieć od początku i przechodzi runda na gracza obok. Huśtawka wciska. Teraz gracz numer 3 powie piaskownica i wciska. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Po kolei każdy z graczy mówi słowo pasujące do tematu, nie zawierające tych liter. Gdy komuś skończy się czas, zaraz usłyszycie. Właśnie, w tym momencie skończył się czas. Osoba, która nie zdążyła powiedzieć, zabiera z wierzchu jedną kartę punktacji i kładzie ją obok siebie. Gracz, który odpadł, nie bierze udziału w dalszej części rozmowy, czyli teraz rozmowa toczy się pomiędzy dwoma graczami. Pozostali gracze kontynuują rozmowę, kontynuują podawanie słów do momentu, aż znikną tutaj wszystkie karty punktacji. Ich powinno być tyle, ile jest graczy. Czyli drugi gracz, który odpada, zabiera z numerkiem 2, I gracz, który wygrał, który nie odpadł, zabiera kartę z numerem 3. Teraz każdy z graczy bierze tyle żetonów, ile widnieje na białej filiżance, czyli praktycznie tylko królowa kier w tym momencie dostaje jeden żeton, ale jeżeli gralibyśmy w więcej osób, to zobaczcie, tutaj też jest tych żetonów już troszkę inaczej, troszkę więcej z każdą kolejną osobą, więc im więcej osób, tym więcej punktów będzie można zdobyć. Karty znowu układamy w odpowiedniej kolejności od jedynki. Zabieramy zużyte karty. To jest faza sprzątania, bo nie powiedziałam Wam, jak się fajnie te fazy nazywają. Faza numer 1, nakrycie do stołu, czyli przygotowanie kart. Królowa Kier wędruje teraz do gracza obok i ten przygotowuje, nakrywa do stołu, odkrywa karty, wybiera temat rozmowy, ostre przedmioty, Halloween. Dobra, może zostawimy Halloween, jako że całkiem niedawno było. I gracz z królową Kier znów wciska imbryk i rozpoczyna rozmowę. Zaczyna się etap drugi, czyli rozmowa. Jeżeli bym powiedziała duch, odpadam, bo tutaj jest U, czyli powiedzmy, że gracz z królową Kier powiedział duch, zabiera kartę punktacji, bo odpadł. Wciskamy od nowa i kontynuują rozmowę pozostali gracze. Dynia. Wciskam. Gracz numer 3 powie upiór i też odpada, bo jest U. Zdobywa tutaj tę kartę. Ja biorę kartę z numerem 3 i zdobywam żeton. Oczywiście gra toczy się dużo dłużej, bo tych słówek można wymyślać i wymyślać, ale nie chciałabym, żeby ten film trwał za długo, dlatego tak w skrócie Wam pokażę, o co chodzi. No i znowu faza sprzątania ze stołu, czyli układamy w odpowiedniej kolejności karty punktacji, zabieramy zużyte literki oraz kartę tematu, a królowa Kier wędruje do trzeciego gracza. Gra kończy się, gdy królowa Kier wróci do gracza, który rozpoczynał. Będzie to oznaczało, że rozegraliśmy tyle rund, ile jest graczy i następuje podliczenie punktacji. Co się dzieje w przypadku remisu? Totalnie nic. Wygrywają wtedy wszyscy, którzy zremisowali. Ja Wam jeszcze pokażę karty przedmiotów. To jest wersja podstawowa gry, a są też wersje dla zaawansowanych graczy. O, takie mamy tutaj przedmioty. Coś czerwonego, coś w walizce, domowe zwierzaki. Tematów jest naprawdę mnóstwo. W wariancie zaawansowanym korzystamy z kart postaci, gdzie każda karta coś innego nam wniesie do rozgrywki, ale mamy też wariant dla młodszych dzieci i możemy na przykład korzystać z tylko jednej litery, nie musimy z dwóch liter, a z tematów, zobaczcie, korzystamy tylko takich, gdzie są ludziki na kartach. Te tematy są, no, można powiedzieć, prostsze dla młodszych dzieci, tak aby też się dobrze bawiły. Widzicie, muzyka klasyczna, ostre przedmioty nie są oznaczone tymi Ludzikami, ale już kino jest oznaczone, piraci są oznaczeni, więc grając z najmłodszymi dzieciakami możemy korzystać tylko z tych literek, aby się wprawiły w grze, aby też im łatwo szło wymyślanie tych haseł. Alicja w Krainie Słów jest to gra bardzo pobudzająca wyobraźnię, świetna gra na rozwijanie tej wyobraźni, na pewno wzbogaca zasób słownictwa od 10 roku życia, ale ze spokojem z troszkę młodszymi dziećmi też można grać. Jak już mówiłam, jest też wersja dla dzieci z jedną kartą zakazanej litery oraz z tymi ludzikami na kartach tematów, także można sobie tutaj dowolnie dostosowywać. Fajna tutaj graficznie została przygotowana, bardzo się kojarzy z Alicją z Krainy Czarów, sami przyznajcie. Szalony kapelusznik, Królowa Kier, Alicja tutaj na okładce widnieją. No cóż mogę jeszcze o grze powiedzieć? Fajna, rodzinna, na imprezę też na pewno, bo bardzo szybka, dynamiczna, trzeba szybko myśleć, kojarzyć, ale unikać tych liter nie jest wcale taka łatwa, jak się wydaje. Polecam Wam przetestować na sobie, sprawdzić, jak będziecie się bawić z Alicją w Krainie Słów, a więcej o grze przeczytacie na blogu. W opisie do filmu jest link, zapraszam tam bardzo gorąco, a ja się już żegnam, do usłyszenia w kolejnych filmach.